Hej, cześć, witajcie z tej strony LOKI, witam was w kolejnym odcinku, oczywiście zagrajmy w Resident Evil siedem Biohazard, kontynuujemy. No jesteśmy teraz w tym, w tym całym nagraniu, która, które, no ta Evie, ta cała Evie kazała nam je obejrzeć. Och. No i właśnie teraz je oglądamy i zobaczymy, co tu się stało z Mią, bo najwyraźniej ona tutaj jest. No i dowiedzieliśmy się, że ta buteleczka, no to są próbki, próbki tkanki tej całej dziewczynki. Mała butelka zawierająca próbki tkanki Evelyn. Dobra. Mamy tutaj naszą skrzyneczkę, w której oczywiście nic nie mamy. E, tutaj mamy amunicję, bo to wczytałem, wczytałem save'a oczywiście i tutaj... E, dobra. To już czytaliśmy chyba poprzednio. No dobra. Nie, ja się kurde muszę ściszyć grę po prostu. A czekajcie. Nie, tutaj też, w tym pokoju też jest tak głucho, tak jest też cicho dość. No dobra.
She's close.
O cholera. Wskazuje odległość od celu. O, w dupę, ty, ona jest blisko. No właśnie, bo my jej szukamy. Co to? Lepiej sprawdzić najpierw całe to piętro. Aha. Spoko. Ty, bo się zbliżamy do niej, ty. Nie, dziesięć, oddalamy się. To co, ona w windzie jest? Nie. Gdzie ona jest? Bo pa, tutaj się jeszcze zmniejsza. O, tutaj się już zwiększa. Hmm, jest w ogóle winda na statku? Jestem trochę zdziwiony, że winda na statku. No, całe to piętro, no to czekaj, tam... Tam jeszcze mieliśmy jakby... Ten, no tutaj się oddalamy, prawda, ale no... Mamy sprawdzić całe to piętro. No dobra, zamknięte z drugiej strony, ekstra. Skoro dostaliśmy w ogóle bizona, czajcie, to coś czuję, że tutaj będzie niezła jadka z przeciwnikami. Dzień dobry. Suplementy. Ale suplementy są do czego? Znaczy, no możemy sobie psychostymulanty i co? I neuropociski. Te do granatnika. To co my tutaj, granatnik jakiś inny dostajemy? Dostaniemy, nie wiem. A właśnie, a... Bo nie możemy w żaden sposób amunicji do tego... Do tego, jak to, do tego właśnie bizona. To jest jakby... A, oczywiście, że to będzie zamknięte. Bo tutaj mamy... Co? Ja pierniczę, no co to...
She's vomiting.
Jak wymiotuje? Co to ma znaczyć, że wymiotuje?
I'll have to reset.
Aha, bo to...
How's it going?
She's Vomiting. Far more in excess of her body mass.
Jezu! Co to było?
Oh, great.
Halo? Co to jest w ogóle?
We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up.
Fuj.
All right. We need to find her, and fast. This is getting out of hand.
Co, co, co to jest?
Agreed.
Kto to jest w ogóle ten cały Alan? No dobra, czyli namierzaliśmy to gówno, a nie, a nie Ivy, tak? A właśnie, otwórz to. No otwórz, otwórz. No dobra, no to co? Mamy teraz pojechać windą czy coś? Tędy jeszcze nie szliśmy. Halo? Jest tu coś wartego uwagi? Na pewno jest to badziewie. Jest kolejna amunicja. Jezu, ile amunicji? Dobra, ale to dobrze, bo do bizona no to... Yy... A, tutaj możemy się wspiąć, dobra. Do bizona coś czuję, no to jest w końcu broń maszynowa, nie? Ale, no nie chcę, kurde, nie chciałbym, znaczy, chcia, yy, mam nadzieję, że będę pestkował. O, super. Um, kurde, no. <laughs> No, jeden magazynek poszedł, aha. No dobra, lecimy dalej zatem. Ale my tu w ogóle znajdujemy różne rzeczy, to to chyba jakieś... Aha, to jest tutaj... To jest to pomieszczenie. <laughs> Jezus Maria. Super, i nie ma jej oczywiście. Wezwij windę, a czterdzieści, ty, ona się oddala. To może windą pojechała. No halo, chcę wezwać windę, no. O, dzień dobry. Jezu! Mhm, super, się wystraszy... Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Chłop, co zrobił, ty? Odsuń się. Umieraj! Boże! Kurde, no. A my mamy... A nie, nie, my nie mamy pistoletu, mamy jeszcze tylko jakiś nóż. Skedusz. No halo, otwórz to. Jeszcze jeden wyjdzie stąd. Co to jest? Dobra. W dół jedziemy? No dobra. A nie, bo możemy tylko w dół. No dobra, no to lecimy w dół. Ty już się, kurde, wypłukałem trochę z tej amunicji. To znaczy, no jeszcze trochę mam, ale no... Jakieś jeszcze niecałe dwa magazynki, nie? Znaczy ponad dwa, ma ponad dwa magazynki. O Jezu, mamy save'a. No ja wiedziałem, że tutaj oczywiście będą przeciwnicy. Tutaj też będą przeciwnicy. Muzyka narasta, jak ja tego nienawidzę. Mhm. Dobra, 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 dobra. Ale ty, dostał. Pięknie.
Aha, ja zmarnowałem trochę amunicji, bo on, bo on już nie żył. Jak ja, do, jak ja jeszcze do niego strzelałem, no dobra. To, to to badziewie hałasuje, czy to jeszcze któryś tutaj chodzi? Dobra. Yy, nie chowaj broni, Mia, proszę cię. Nie chowaj... Nie chowaj broni. No, fajnie. O matko. Jezu! Mhm. O super, ten dowalony jeszcze. No super. Ale ten, ale on chyba nie sprintuje. Dobra, on jest trochę powolny. Dobra. Niech będzie. Ojej, ojej, ojej. Dobra, dawać mi amunicję. Aha, tego nie otworzymy, tak? No dobra, jeszcze daleko jesteśmy. czterdzieści jest dopiero. No tutaj kolejni. Co to? Bomba zda... Bomba zdalnie sterowana? Co? Dawać mi tu jakiegoś testera. O, jest nasz, i nasz, kurde, tester. Dobra, dawaj tutaj. <laughs> Dobra, y, jak się to stawia? Okej. A, i zdetonować muszę to, no tak. BOOM! No, nie wierzę, że przeżył. No kurde, miałem nadzieję, że to go załatwi, no. Że... Aj, no myślałem, że to go na raz załatwi, no. A, badziewie. Siema. Oh. Nie, kurde, dlaczego? Jak mnie to denerwuje, że ona chowa ciągle tą broń, żeby na zegarek. Ja rozumiem, że ten, że ty chcesz zegarek ten sobie sprawdzać, która godzina i tak dalej, no ale kobieto, no. Trzeba walczyć o swoje życie przecież. Tutaj też tego nie otworzę, nie? Może to wysadzę? Nie. E...
Alan, I think she's on the other side of this door, but I don't have a key.
Aha, znowu gadamy, ta.
Try to melt down the lock.
Jak zabi... Co?
You're on the bottom level, right? Check our luggage.
Aha, czyli będzie... To co? Jakiś palnik dostaniemy czy coś? Żeby stopić zamek? Przynajmniej, przynajmniej on tak powiedział, nie? Dobra. <clears throat> Ojej, ojej. No dobra. Co my tu mamy? Kwas. O Jezu, ale kwas, który rozpuszcza niektóre metale. No dobra. Ale on jest taki ten, że możemy go użyć tylko w niektórych miejscach, czy w niektórych, no. Chodzi mi o to, o. Eee, no dobra, zostawię sobie na razie te chemikalia, bo może przydadzą nam się do czegoś innego, chociaż nie wiem, ale dobra. Eee, czyli to będzie takie zużywalne badziewie, ta? Które na szczęście się stakuje. O. No dobra. Oj, nie podoba mi się tutaj, nie podoba mi się tutaj.
Are you mad at me, Mommy?
No, Evie, I- I'm not mad. Wait. What did you call me?
Po pierwsze Jezus Maria, po drugie ja, ja, ja nie wiem, jak niby Mia zapomniała to wszystko i nie pamiętała niby tego.
I don't want to live at the lab anymore. I want a house. And I want you to be my mommy.
Ja bym tego nigdy nie zapomniał.
Okay, Evie. I- I'll be your mommy. Just just come back with me. Right now, okay?
Jezus Maria. Super mamusia, właśnie.
Where are you, Evie?
Ona, ona, o Jezu, i spieprzyła stąd. <laughs> Powiedziała to właśnie w momencie, znaczy, no, mówi to kobieta takie rzeczy. No, pierwszy raz w życiu mogłem do niej strzelić i gówno, no. No oczywiście.
Evie, wait!
<clears throat> Otwieraj to!
Did you find her?
Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere.
I told you so. <coughs>
Are you okay?
You just worry about getting Evelyn back.
O Jezu, jak daleko ona jest. I co, po drodze teraz będą przeciwnicy, nie? I to w cholerę pewnie. Nie wiem, mam jakieś takie przeczucie. Mamy jeszcze jedną. Zrespiło się coś, nie? O. <clears throat> No dobra. Uwaga, pierdyknie! O, zabiło ich. Dobra, spoko. Spierniczamy stąd. Co to za muzyka diabelska? Stresuje mnie tylko. Tutaj dawaj. No kurde, ale użyj tego kwasu obsranego.
O, kolejne miny chyba. Jeśli dobrze widziałem. O, ziele! O, proszę bardzo, ziele! I co? I teraz mogę wytworzyć apteczkę. I widzicie, kto jest smart, że zostawił ten? Że zostawił... O, kwas. Yy, że zostawił... O, chemikalia. <laughs> Dobra, nieważne, jestem upośledzony. Dobra, tam nic nie ma. <clears throat> Chyba tyle w tym pomieszczeniu. No dobra, nieważne. Ale mamy przynajmniej apteczkę, to się liczy. <clears throat> Dobra, mamy te kolejne miny, okej. Te miny mogą się nam jednak przydać. Jezu, ona się ciągle oddala, cholera. Co to się tu dzieje? Tu będzie jeszcze jeden przeciwnik, ja to wiem. No, oczywiście. Haha. No, super, nie trafiłem. Ty, on lekkiego stuna dostaje, jak dostaje w ciało. Zauważyliście? Jak zrobiłem taki ten strumień po nim, to trochę stuna dostał. Cholera! O cholera ty. Nie jest dobrze. Zapraszam was, drodzy przyjaciele. Dobra, nie wiem, czy przeżyliście, czy nie. Spierniczam stąd. Szybko. Szybko, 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 szybko. Siema, Ivy. Kurde ty. Franco jedna. Oddawaj windę. O Jezu. E... Dobra, poczekajcie chwilę. <laughs> Poczekajcie chwilę. E, ja muszę skoczyć do, jakby to powiedzieć, kibelka, bo się za chwilę zeszczam ze strachu. <sighs> No powiem wam, w kibelku, w kibelku było miło. Na które piętro ja mam teraz niby jechać? Bo mogę sobie kliknąć, nie? Ale no to... No dobra, jesteśmy na tym, to pojedźmy... A, brak reakcji, dobra, to jedziemy na trzecie. A bo ona ty, bo my byliśmy najpierw na drugim, nie? Tam, gdzie tego chłopa zostawiliśmy, tego Alana chyba całego. To on jest na drugim, Boże! A to jest...
Emergency safety lockdown system has been engaged.
No, super! To na którym piętrze teraz jesteśmy? Nie mam bladego pojęcia. Może ucięło trochę tego trzeciego, ale jest... Nie, tu jest drugie, dobra. Nieważne. No, wspinaj się, halo! O Jezus Maria, co ty robisz tu, kobieta czy kobieto, dziewczynko jedna, no, e, e, Evie, Evie, Evelyn, nie wiem. Jeden pies. <gasps> Nie ma go! Co tutaj? Evelyn's upstairs, aha, no to nieźle.
Alan? Alan, where the hell are you?
O Jezu. Boję się.
No tak, tak, tak. Ale co on to napisał krwią? Kiedy on to niby napisał? Dobra. W, w, suplementy wywalamy, bo nie chcę ich mieć. Yy, I to też. Chyba. Chyba, może apteczkę sobie wytworzyć. A nie, bo nie możemy wytworzyć apteczki, nieważne. Dobra. O mój Boże, dobra, tu jest zamknięte. Jest na górze, czyli na którym piętrze, jeśli chodzi na, o górę, na samej górze, czy... Dobra, ale co my mamy naprawić windę z tego, co rozumiem, tak? Tylko nigdzie tutaj nie ma save'a, to jest najgorsze. Takiego... Czy to jest save? Nie, to, to jest po prostu taka lampka, dobra. Myślałem, że to jest save. Mamy zioło! To co, idziemy wytworzyć apteczkę? Co my tu mamy? A, na, dla, na, na kwas, dobra. Spoko, bomby. Przydadzą się. No dobra, y... Suplementy. Po co mi są suplementy? Naprawdę. Czy jest sens, abym ja robił te, te, te? Bo to jest... Znaczy, no jeszcze mogę te psychostymulanty, prawdę mówiąc, ale no... Oj, tutaj mam... Jesteśmy z drugiej strony. No dobra. A! Frajerze głupi. Masz. Dawać amunicję mi tu jakąś, bo kurde... Nie ruszaj się już. Tu mamy jeszcze jakieś pomieszczenie, dobra. Y, tutaj mamy do użycia kwas. Czy tutaj tak, to kolejne bomby, spoko. Y, nie wiem w sumie, gdzie my mamy iść. Czy tutaj, czy tutaj. A, tu jest zamknięte z drugiej strony, nieważne. Nie było tematu. Czy tutaj jest przeciwnik? Nie, tu jest... A nie, bo tutaj... Aha, wróciliśmy tutaj do tego, gdzie było to badziewie. Dobra, tutaj się chyba nic nie zmieniło. Z tym badziewiem. Czy tutaj się coś zmieniło? O mój Boże. No ile was? Uciekam stąd. O nie! Ale jestem tępy, Boże! Czajcie, chciałem przeładować, chociaż i tak miałem przeładowane, ale chciałem przeładować i a gdy postawiłem bombę, jestem upośledzony. O Jezu. <clears throat> Jestem upośledzony, hono tu. A gdzie drugi?
A ten przeżył jeszcze, nie wierzę. Co ty robisz? Ale żem się z... Ja nie mogę, ja się teraz zesrałem, Boże, ale do dupy to zrobiłem. Zmarnowałem praktycznie dwie bomby, ale mi gdzieś źle z tym teraz, że zmarnowałem te dwie bomby. Jest w tym gów- z tego gówna teraz mogę coś wyciągnąć, nie wiem. Dobra, idziemy. Jezus Maria. Wyszli tutaj, kurde, z tego gówna. Ale poczekaj, co ja mam teraz zrobić? Pra- Znaczy, muszę, musimy chyba naprawić windę, nie? Czekajcie, jak zerknę, podążaj za Evelyn, no super, ale no... Muszę wejść na górę, a żeby wejść na górę potrzebuję windy, nie? Czy nie? A tutaj są schody, dobra. Jesteśmy i na trzecim piętrze, spoko. <clears throat> No dobra, czyli dalej spoglądamy na zegarek, tak? No dobra. Ammunition dawaj. A nie, to jest strój jakiś tam po prostu. Dobra. Okej, to jest to miejsce, w którym oglądamy aktualnie tą kasetę. Niech będzie. O, jest ten, ten chłop tutaj jest. No dobra, siema.
How did you get here?
Where's Evie?
She's out of control.
No właśnie, coś ty tu zrobił w ogóle?
Without the treatments, she's deteriorating.
To ona cię porwała, czy on tutaj sam przylazł? Debil jeden.
It's a good thing I'm already dying.
Don't say that.
She trusts you. That little bitch, she never trusted. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie!
Alan, listen.
I didn't mean to call you that.
She's
Evie!
O Jezus.
trying to take control. You have to fight her.
O niedobrze, widzowie. Czy on się stanie skurczybykiem? Nie, co? Fu.
Evelyn, stop! Stop right now!
Don't touch me, don't!
Słuchaj się matki, jak do ciebie mówi, Evelyn, kurde. Ja pierdzielę. No i umarł. O, siema. Idzie. Koleżanka nasza, <laughs> bo ja nie chcę skończyć tak jak on, nie będę cię przezywał, przepraszam. O. O. Aha. No i koniec, do widzenia. O, jesteśmy gdzieś, dzień dobry. A, tutaj, no dobra. Myślałem, że nas spakowała w to badziewie i gdzieś zabrała, nie wiem. Tu mamy windę. Kolega nasz nie żyje. No dobra.
Komputer? Dobra, odpalamy Minecrafta, łatwo. Lecimy z Minecrafcikiem, albo mój odcinek jakiś, albo wejdź na mój kanał, ty. YouTube'a odpal. Mia. Dawaj. Co ty łapiesz ten ekran?
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Forget that you ever knew me.
No to to słyszeliśmy na, na samym początku gry chyba. To nagranie.
Have a good life.
Żyj szczęśliwie. A tego już nie słyszeliśmy, tego, że ży, żyj szczęśliwy, zapomnij o mnie. No gdybyś to powiedziała! No to słuchaj, znaczy gdybyś, gdybyśmy to wysłuchali, nie wiem. Co się stało? Co się odwala? Spierdzielam stąd! Co to się dzieje? Jakieś bydlaki za chwilę mi wyskoczył na py... Co jest?
We'll be together forever.
Co to? Co się odwala, jak się zesrałem? Halo, co się dzieje? Co to jest? Halo! O, wypa- wypadła. O kurde ty. Co to się dzieje? Titanic poleciał. What the heck? Aha. I co, potem tego? Ta rodzina Bakerów znalazła tą Mię i, i Evelyn? Ale no to przecież... Yy. Czyli co? Czyli ta cała Evelyn zaraziła tą całą rodzinę Bakerów tym, tym, tym swoim gównem? Nie wiem. Jezus Maria.
Now do you remember?
Yes, Evelyn.
No teraz już pamiętam, no.
I remember.
Can we be a family like before?
No, Evie.
Jak, jak, jak przedtem?
We can't be a family. We were never a family. We will never be a family.
Ale nie mów tak do niej, bo cię zabiję.
I don't need you anymore.
Ja pierdzielę!
<laughs> No to za... O, zapis, Boże jedyny. Jezu, jak dobrze, że tu jest zapis. Eee... Tutaj. O Boże. O Jezu, jak dobrze, że tu jest zapis. O Boże jedyny. Dlaczego tak powiedziała do niej? Ty, Mia, jesteś powalona. No i super, no i wracamy do naszego biednego pistole... Po, pisto... Aha, super. Zamknij to. Do naszego biednego pistoleciku z, dwo, z dwoma kulami. No to ekstra. O Jezu. Mamy dwadzieścia pięć minut. Ale w sumie nie wiadomo y, tutaj, gdzie będziemy mieć kolejny zapis, więc tutaj chyba bym, słuchajcie, zakończył odcineczek i kontynuował chyba w kolejnym. Chyba tak bym zrobił, wiecie? Chyba tak bym zrobił, nie wiem, coś tu jeszcze jest, może? Jest sens się wracać? No kurde, no amunicja by się przydała do tego pistoletu, mamy tylko dwie kule. A żeby takiego zwykłego śmierdziela zabić, to potrzebujemy trzech chyba kul. Trzech, trzy kule w głowę i chłop leży, a mamy dwie, kurde. No dobra. Co my tu jeszcze mamy? To już wiemy, co to jest. Mamy, mamy jak coś jeszcze apteczkę. Ej, dobra. Mm, a nie, no kurde. Tak sobie pomyślałem, że ej, może, może Bizona jakoś tutaj jeszcze znajdziemy, nie? Skoro widzieliśmy, że Mia miała go na nagraniu, ale przecież Mia wypadła w morze przecież z tym, z, z tym, tym, z tym, yy, no. <clears throat> No, z, z tym bizonkiem, więc no niestety już chyba sobie z niego niestety nie postrzelamy. No ale dobra. Yy, no to co, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie i oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.